Dzień dobry, cześć! Mamy grudzień, zbliżają się święta, a ja święta uwielbiam. To jest naprawdę ukochany przeze mnie czas. Uwielbiam choinkę, kolendy, ten rodzinny, ciepły klimat. No, dużo tego jest. Ale wiem, że niektórzy nie znoszą świąt. Dlaczego? Bo wtedy jest nerwowo. Dlaczego jest nerwowo? Bo padają idiotyczne teksty. Zdecydowałam, że podpowiem Wam, jak na tego typu teksty reagować, by siebie obronić, a jednocześnie nie zrobić kwasu. Zapraszam. Zacznę od tekstu, którego bardzo, ale to bardzo bałam się przez wiele, wiele lat. Proszę.
A masz ty w tej Warszawie jakiegoś chłopaka?
W końcu mój najlepszy przyjaciel z czasów studiów, widząc moje męki, powiedział mi tak: Paulina, jeśli ktoś Cię zapyta, czy masz w tej Warszawie jakiegoś chłopaka, to ze smutną miną odpowiedz: już nie. Wtedy pytający dostanie sygnał, że to jest świeża sprawa, więc lepiej nie drążyć tego tematu. Mało tego, powinno mu się zrobić trochę głupio, więc w przyszłości już tak chętnie nie będzie o to pytał. Tak się złożyło, że kiedy zaczęłam stosować tę metodę, to ludzie przestali mnie pytać o chłopaka w Warszawie, więc nie testowałam jej długo, ale jestem przekonana, że zda egzamin. Kolejne wspaniałe pytanie zazwyczaj zadają ciocie albo wujkowie. U mnie niech będzie ciocia.
A ty? Za mąż nie chcesz wychodzić? Na jakim weselu bym się pobawiła? Hmm?
I weź tu, człowieku, odpowiedz tak, żeby zachować godność i dobry humor. Spokojnie. Odpowiedzi na to pytanie nauczyła mnie babcia koleżanki ze studiów. A ta babcia mawiała tak. Dziecko, ślub? Małżeństwo? Tej rozrywki to ci na 2 dni przed śmiercią wystarczy. <laughs> Więc ja zaczęłam tak odpowiadać. Mówiłam, ślub? Małżeństwo? Tej rozrywki to mi na 2 dni przed śmiercią wystarczy. I zawsze reakcja pytającego była mniej więcej taka. Złoto. Dalej mamy wujka, wujaszka.
A dzidziuś jakiś w drodze? Trzeba o tym pomyśleć, póki czas. Młodsi nie będziecie.
To jest najgorsze pytanie, jakie można zadać człowiekowi. No dobra, trochę przesadzam, ale to jest zło. Jak wybrnąć z tej kłopotliwej sytuacji? No jest to trudne, ale można tak. Misiu, słyszałeś wujka? Wujek ma rację, nie ma na co czekać. Od razu wpisujemy to do kalendarza. Jest jeszcze druga opcja. Niestety, wujku, nie stać nas na dziecko. Dlatego przyjmiemy każdą finansową pomoc.
A teraz kolejny tekst, który regularnie niszczył mi magię świąt.
Aha, Paulinka troszkę nam przytyła. Nie no, ładnie wyglądasz, ale troszkę się zaokrągliłaś.
Jak zareagować na tak durny tekst? Może na przykład tak. To tylko dlatego, że jeszcze dziś nie byłam w toalecie. Opcja numer 2. To przez mózg. On nadal rośnie. Opcja numer 3. Serio? Czyli mam zepsutą wagę w domu, bo ona przytycia nie pokazuje. Kolejna scenka z mojego życia.
Paulinko, ja ci coś powiem. Jesteś za chuda. Sama skóra i kości. Ty coś w ogóle jesz?
Można odpowiedzieć krótko. Jem. Albo można troszkę dłużej. Ale za to jak ta sukienka na mnie leży. I na koniec mocny tekst.
A może ty wolisz dziewczyny, co? <laughs> A my cię tak o tych chłopców pytamy. <laughs>
Odpowiedzi proponuję dwie. Pierwsza. No, jeszcze nie zdecydowałam. Druga. Właśnie jestem na etapie testów. To są pytania, teksty, z którymi naprawdę przyszło mi się zmierzyć. Jeśli macie podobne historie, napiszcie o nich w komentarzach, będziemy się razem pocieszać. Zwróćcie też uwagę na to, że moje odpowiedzi nie były agresywne, one nie atakowały, nie obrażały pytającego. To były takie żarty, ale na tyle skuteczne, że powinny zakończyć tę idiotyczną dyskusję. Jeśli jednak uważacie, że takie żartobliwe odpowiedzi u Was się nie sprawdzą, że to nic nie da, to możecie spokojnym, ale stanowczym tonem odpowiedzieć tak. Przyznam, że czuję się zakłopotana, kiedy zadajesz mi, babciu, ciociu, wujku, takie pytania, bo dotyczą one moich intymnych spraw. Będę wdzięczna, jeżeli zmienimy temat. I to jest odpowiedź, którą skonsultowałam ze specjalistką, także nie byle co. Pamiętajcie, że to nie Wy powinniście się czuć zawstydzeni, skrępowani takimi pytaniami. To pytającym powinno być głupio. Rok temu wytłumaczyłam Wam, dlaczego nie należy życzyć dziecka komuś, ani kolejnego dziecka. Dopytywanie o to, kiedy ciąża, jest takim samym nietaktem. Bardzo proszę, nie pozwólcie na to, by tak durne teksty zniszczyły Wam święta, bo to naprawdę fajny czas. A z okazji tego fajnego czasu wraz z Play mamy dla Was prezenty. Sieć Play chce podziękować wszystkim klientom za to, że wybrali właśnie ją. Dlatego stworzyła specjalną aktywność świąteczną, dzięki której możecie pobrać taki prezent, jaki tylko Wam się spodoba. Szczegółową instrukcję wyjaśniającą, jak to zrobić, znajdziecie w opisie pod filmem. A ja również Wam dziękuję za to, że jesteście, że oglądacie, komentujecie, łapkujecie i życzę Wam wspaniałych, wspaniałych świąt. Bez durnych tekstów! O! Mua!
To teraz suchar, który jest jednocześnie wskazówką. Myślcie. Jak się nazywa list, który leci? Polecony.